No, ten jest najładniejszy ze wszystkich. Na bank. Na bank. Piękny jest. Piękny. Lądujmy go w podbieraku i piękny. Ole byczek, ole byczek, widzicie to? Z Brennicy.
Cześć, witajcie. Dzisiaj nad Brennicą. Krótko, łowimy streamerkiem malutkim pod prąd. Fajnie idzie połowić. Malutkie muchy, haczyk 10, 12, nawet 14, długość 3 cm. Jak zwykle link do muchy będzie w opisie filmu. Na pewno coś złowimy. Myślę, że nawet fajnie połowimy, także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Na razie, hej.
Dwa streamerki przygotowane. Dziesiątka, czternastka, haczyk. Malutkie. Rozpoczniemy od progu tutaj. Zobaczymy, czy coś się uda. Mam nadzieję, że coś się uda złowić. No. Dobra. Nie wiem, czy będzie widać, jaka ta mucha. Czy będzie ostra. Taki streamereczek. Akurat tutaj na jigówce 14. Będziecie chcieli zobaczyć, link będzie w opisie, także oglądajcie, kopiujcie. A jak nie robicie, to możecie sobie kliknąć kupić, także zapraszam. Mamy coś, mamy coś. Raczej niedużego, bo czuję, że słabe. Ale miejmy nadzieję, że przynajmniej dzikus akurat na to, co przywiązaliśmy. A, mamy pstrążka. Mamy pstrążka. Płynie.
Troszkę wiaterek nam tu utrudnia. O, mamy znowu. Podobny jak tamten. No, większy. Większy, tym razem na skoczka. No, ten jest fajny. A, nie tak. Nie. Fajniutki. O, wracaj, wracaj. O, mamy. Znowu mamy. Zobaczymy, co to. Na prowadzącą. Nie za duży. Nie. Płyń, płyń. A! Zobaczcie, coś tutaj pływa w tym miejscu. O, znów. <laughs> Znowu nie jest za duży, ale właściwie to taki malutki. Ale ma czerwone kropeczki, ale ma czerwone kropeczki, nie wiem, czy widzicie. Piękny. Płyń. O, ładnie za kamyczki. O, i znów mamy. I znów mamy. Ten jest na pewno większy od tego ostatniego. A, spadł. Podbierak na plecach, jakby trzeba było coś większego, ale na razie nie było potrzeby.
O! Znowu coś. A, spadło. Także rybek tutaj na tym miejscu widać było trochę. Zaraz idziemy do góry. Dobra. Jesteśmy na kolejnej płani, więc jakieś maluteńkie oczko. Tu widać tak płycej jest zdecydowanie, więc zobaczymy, co to w ogóle przyniesie. Ale zielska mamy tutaj. I było branie. O, znów wyskoczyło coś. Tym razem na skoczka. Kolejny. I wracaj. Dobra, rzucimy jeszcze, obrzucimy ten drugi bok, bo chyba wygląda, że będzie lepszy. Przynajmniej jest głębszy. O! I w pierwszym rzucie na tamtą stronę. Też na skoczka. Zobaczymy rączkę, żeby jak najmniej tego śluzu straciły. Nie jest taki urodziwy, bym powiedział. Płyń dalej. O, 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 mamy znowu, mamy. Tym razem na przywiązaną muchę na prowadzącą. Znów taki nie za bardzo urodziwy jak te poprzednie, no ale płyń.
O, znów branie. Nie wiem, czy widzieliście na lince, jak szarpnęło. O! Mamy! Mamy! Dobra, usiądziemy sobie po prostu. Płyń. Ładny. Już taki widać grubszy, odżywiony zresztą. Zimy w tym roku praktycznie nie było. O, mamy. Mały, ale prowadzącą, jigową. Płyń, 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 płyń. A pod samymi kamieniami, pod samymi. Pod samymi kamieniami. Siedział pod samiutkimi. No ten jest chyba najładniejszy z dzisiejszych. Ładny. Ładny, ładny. Nie? Ładniutki. Pod samymi kamieniami. No, płyń. A, super. Pod samiutkimi kamieniami siedział. Skubany. Dlatego warto rzucać pod kamienie na Brennicy.
I teraz. No tam też było oczko. No jakoś bardzo słabo. Jak na takie miejsce, bo wygląda ładnie. Się coś poplątało koło nogi. O, był, ale ładny, ale ładny. Ja. Niestety. Poszedł z muchami. Przypadłem.
A? <laughs> Wszystko widziałem. <laughs> Taki maluch skakał. Nie wiem, czy ten, ale... <laughs> Ale jest. No. Kolejny. Fajny. Ładniutki. Ładniutki. Płyń, chłopie, płyń. Dobra. Wchodzimy na ostatnią miejscówkę dzisiaj i wracamy do domu. Jak widać, zaczęło się. Nie, a nie najgorszy, ale spadł. Kończymy na tej miejscówce. Więcej już, dalej już nie pójdę. Powolutku podejdziemy sobie do góry. Troszkę więcej sznurka wywiniemy. Mamy branie. Drugi przy tam trzech rzutach, czy czterech. Troszkę głębsza woda tutaj jest, więc o, ładny, ładny pstrążek, ładny, ładny, ładny. O, widzicie? Piękny. Piękny, jakie kropy fajne. O, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Już cię wyhaczamy i płyń. Cyk. Poszedł. Super. Że nie ma źle. Fajny początek na tym miejscu. Znowu mamy rybkę. Znowu rybka. Troszkę postaramy się szybciej ściągać. Znów fajny. Troszkę większe te pstrążki tutaj.
I mocny. Ale też fajny. No, ten jest jeszcze większy. Ten jest jeszcze większy. Widzicie. Idź. No, coraz lepiej. Czyli streamerkiem pod prąd, co? Można? Można. Zły rzut. Jeśli macie grubszy sprzęt typu czwórka, piątka, to jak najbardziej się też nada. Czy nawet szóstka. Tu akurat są stosunkowo niewielkie te ryby. Rzeka też nie jest za duża, więc można łowić troszkę lżej. O, znów mamy. I chyba znów coś fajnego, bo walczy. Ale super miejscowa. Ha! <laughs> Fajne pstrągi tu są po prostu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale znów fajny. Patrz. Taki grubiutki. Odpinamy. Płyń. Poszedł.
Trzy fajne pstrągi. O, znów mamy. Ale spadł. Co znaczy dobre miejsce, jeśli jest w nim ryba? Można się pobawić. Mamy znowu rybę. Chyba nie tak dużo jak ostatnie, na pewno nie. Ale sztuka jest. Ale ładne kropki ma. Ale ma ładne kropeczki z obwódką białą. Odczepimy. Widzicie? Super. Mamy znów mamy rybkę. Piąty. Kurczę, ale miejscówka. No. No wygląda, jakby dwa były. Tak, dublet. <laughs> Hahaha, mamy dublet. Widzicie? Mamy dublet. <laughs> Jeden fajny, <laughs> drugi mały. Dobra, odhaczamy większego na skoczka. Fajny. Dobra. No. Fajniutki. Odpinamy go. Płyń. A teraz bierzemy drugiego. Płyń. No. Tego się nie spodziewałem. Ale już można wracać do domu. Czatko. Ale nie, jeszcze tutaj to zrobimy, nie odpuścimy, nie?
Mamy znowu coś ładniejszego, bo idzie do dna. A jednak może nie aż taki duży, ale fajny. Ty, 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 draniu. Uspokój się. Fajny taki. O. Fajny, kolejny fajny. Płyń. Poszedł. Troszkę dalej rzuciliśmy. No. No, o, to był ładny rzut. Zaraz coś będzie. Albo i nie. Mamy. Ładny znowu. O, ten targa. No. A co tam? Użyjemy podbieraka. No, ten jest najładniejszy ze wszystkich. Na bank. Na bank. Piękny jest. Piękny. Lądujmy go w podbieraku i piękny.
Ale byczek, ale byczek, widzicie to? Z Brennicy. Tu nie ma małych ryb. A przepraszam, tu nie ma dużych ryb. Jasna. Przepraszam, cholera. <laughs> Ja. Odepnijmy muchę. Nie wiem, czy to widzicie. Mój rekord chyba z Brennicy. <laughs> Ja. Nie wiem ile. Chyba 4 dychy będą na pewno. Ale piękny. Dobra, jeszcze kilka rzutów. Po tym rekordzie. Moim rekordzie z Brennicy, kurde no.